Mary szalony. Mary szalony. Nie, a za mały. Promień skrętu dobry. Trzymaj mnie za ręce albo ten, albo... Nie? Jedziemy z Mary. Tylko Mary ma hełmofon. Żeby nie przywalić w nasze auto. Czekaj, ciasnota. Paluszki weź z paluszki. Paluszki, ty nie możesz trzymać. Marysiu, trzymaj mnie za rękę, to tak o. Trzymaj mnie za rękę. Nie złamiemy się, on jest za duży. Za duży. Nie mamy szans nie złapać. Na dwa razy. Jak Harley'owisko? Fajnie? Fajnie wygląda. Tylna lampa. Też spoko. Lekko przygazujemy.
No więc tak, moi drodzy, to jest motocykl nietuzinkowy. Nie jest to konstrukcja, którą spotkamy na rynku za często, ze względu na V-Twin. Silnik w układzie V, dwa cylindry, to jest jego największa zaleta, największy wyróżnik na tle całej maści chińskich i nie tylko chińskich, japońskich i innych tworów pojemności 125 cm3. Niewątpliwie jest to jego największy atut i zaleta. Zaraz Wam go jeszcze tu odpalę przy moim garażu. Powiem Wam na temat pozycji siedzącej. 700 mm kanapy, wysokość kanapy nad gruntem, nad ziemią. Jest to bardzo niskie siedzenie. Ale przy moich 186 cm wzrostu, dzięki wyciągniętym nogom do przodu na tych masywnych podnóżkach i bardzo fajnie działającym tylnym hamulcu, to nie jest spowalniacz, jak na przykład w mojej Hondzie CB125R, gdzie tam bardziej spowalnia. To jest dobrze działający, mocny hamulec z ABS-em. Widzimy tu tarkę ABS-u, pokaźną tarczę. Dobry układ hamulcowy, nie miałem obaw. Na tych oponach po byku, bo mamy 150-80 R15, 15-calówka na tylnym kole siedzi nam 15-calowa felga i opona 150. Także jest to laczek dość, dość konkretny. Co mamy z przodu? 120, 80, 16, czyli mamy 16-calową felgę na przednim kole, nie 17, bardziej typową w motocyklach 16 i 15. 15 z tyłu? Mi się nie chce wierzyć, to skuter X-Max ma 15, no ale tak to podaje, no rzeczywiście. No ale jest to lowrider, chopper, <laughs> mini Harley, jak go nazywam. Co zauważyłem już w tym motocyklu, nie ma śruby, osłony tutaj, zobaczcie, wyleciała gdzieś w czasie testów, ale to drobiazg. Natomiast to, co zauważyłem w tym motocyklu, to bardzo, bardzo szeroki bak, typowy dla tych konstrukcji, a więc ta łza, łezka. Ktoś tam kiedyś narzekał, widziałem jakiś zachodni materiał, czy może polski, już nie pamiętam, że szeroko trzymamy nogi przy baku i to jest uciążliwe. Nie przeszkadza mi to zupełnie, jeśli chodzi o moją pozycję siedzącą, ale zimno, teraz już jest kilkanaście stopni, jak się jedzie, idzie w ten rejon. Niestety przez to, jak trzymamy szeroko nogi, sama pozycja mi nie przeszkadza, ale przeszkadza mi chłodzący pęd powietrza na te rejony, no i częściej będziemy musieli się w dłuższej trasie zatrzymywać za potrzebą, jeżeli będziemy ciągle chłodzić ten rejon. No ale teraz odpalmy. Zobaczcie, jak wygląda licznik. Słychać pompę. No właśnie. No właśnie.
To nie jest jeden cylinderek. Słychać, że mamy tu coś grubszego. Jak jesteśmy otoczeni samochodami, czy jedziemy w jakiejś wąskiej uliczce i ten dźwięk odbija nam się od otoczenia, ta fala akustyczna ma się od czego odbić. Jest to bardzo przyjemny bum, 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 bum. Takie no właśnie fałkowe brzmienie. Nie jest głośny, nie dudni, nie łomocze, nie ma jakiegoś obciachowego brzmienia. Brzmi po prostu fajnie. Mam nadzieję, że tutaj w tej miejscówce lepiej to usłyszycie. Stylowa lampa, szeroki laczek tylny, sprężyny pokaźnych rozmiarów. No właśnie, i teraz jeszcze odnośnie samego stanu paliwa to wam powiem, bo pojawiła mi się tu czwarta kreseczka, ale jak dojeżdżałem, to już od dobrych 30 km, 30 paru miałem 3 kreseczki. Jeśli chodzi o stan paliwa. Czyli pomiędzy 3 a 4 nadal jakoś tam jest. No to by dobrze wróżyło. 13,5 litra w zbiorniku powinno się zmieścić. I o ile jest to super wiadomość, 13,5 to już jest naprawdę spory bak paliwa. Zakładając przy moim trybie mieszanej jazdy, czasem cisnę na maksa, zaraz wam powiem o maksymalnej prędkości osiągalnej na krajówce i na obwodnicy w ekranach. W trybie mieszanym osiągam, nawet jeżeli osiągam tu 2,930, nie sądzę, że więcej w tym motocyklu, bo nie jadę, nie cisnę go jak przeważnie większość jednośladów. Na tym cruiserze, chopperze jedzie mi się super, kiedy jadę te 70, 80, 90 licznikowe. Nie muszę tu widzieć jedynki z przodu na liczniku, czyli ciągle zapylać stówką powyżej tej stówki. Oczywiście na przelotowych krajówkach, żeby tiroloty na mnie siedziały na zderzaku czy coś, no to wyprzedzam. Wyprzedziłem parę ciężarówek, wyprzedziłem nawet autobus, autokar turystyczny, wyprzedziłem parę osobówek, ale tym motocyklem, tym właśnie fałkowym tworem jedzie się bardzo przyjemnie w troszkę niższym przedziale prędkości. Jeszcze wam pokażę. Skończę może na temat tego paliwa. Jeżeli zakładam nawet 3 litry zużycia paliwa, mamy tu 13,5 litra paliwa w zbiorniku, zalałem pod sam korek, to spokojnie te 400 km powinienem zrobić, a moja trasa tutaj w dwie mańki to jest 360-370, więc palcem w nosie powinienem dojechać jeszcze na bezpiecznej rezerwie wynoszącej minimum 1,5 litra w okolicach dwóch, tankując pod sam korek. Więc zrobię coś takiego, że nie będę go teraz tankował w trasie, spróbuję dojechać do domu, jeszcze akurat muszę zahaczyć po prasówkę Jake'u, więc go zostawię potem na parkingu, jutro nim albo pojutrze wrócę do domu. Po prostu muszę przerwać tę trasę nieco wcześniej, nie na mojej bazie, więc zrobię nim dzisiaj w drodze powrotnej nie 180 tam z kawałkiem, tylko powiedzmy 165 km, coś takiego. Planuję dojechać nim bez tankowania i potem wrócę do domu doba, dwie doby później i tam dopiero doleję sobie z kanistra Zobaczymy, jak to będzie. No, liczę na to, że ten łezkowy zbiornik paliwa mi to umożliwi i nie będę musiał się stresować migającą rezerwą dzisiaj, na przykład, nie wiem, 50 km przed osiągnięciem mety, że będzie mi tam ta kreseczka pierwsza migała. Nie chciałbym. Piękny motocykl. Bardzo mi się podoba. Te przebitki, które zobaczcie w tym materiale z małą na baku. Darujcie sobie komentarze, że tam niebezpieczeństwo i tak dalej, że ona w kasku rowerowym, a ja w czapce. Jechałem tam, no nie wiem, no 15 na godzinę, 20 to jest prywatna uliczka nasza, tam nie ma żadnego ruchu. Zrobiłem to tylko na potrzeby nagrań, jestem odpowiedzialnym riderem, jestem odpowiedzialnym kierowcą w samochodzie i na jednośladzie, więc nigdzie na żadną drogę publiczną nie wyjechałbym z dzieckiem na baku, nie jesteśmy w Indiach. Jest to tylko na potrzeby filmu i rozrywki, żeby dziecko miało frajdę. Tych kilkanaście na godzinę pojechałem, nic się tam nie mogło wydarzyć, bo jak powiedziałem, żadne zwierzę nawet nie mogło mi wybiec z lasu, czy inne niebezpieczeństwo, wszystko tam było pod kontrolą, ogrodzony prywatny teren. Kluczyk troszeczkę zdjąłem, troszeczkę go rozebrałem, musiałem zdjąć breloczek, bo strasznie mi klekotał tutaj, łomotał, więc tak śmiesznie wygląda, ale breloczkowy został zdjęty, rozebrany, potem go przy zwrocie z powrotem, no, przy ozdobie o ten breloczek. Scyzorykowy, więc możemy go całkiem złożyć, widzicie? To już mówiłem, mortadelli, morbidelli testując. Być może w chińskich motocyklach jest to na porządku dziennym, nie wiem, nie we wszystkich Chińczykach. Światła mogę pochwalić, fajnie to wygląda. Jeszcze resztki robactwa z wczorajszej trasy, LEDowe kierunkowskazy, dosyć stylowo wyglądają, okrągłe, potrójne LEDy, to zobaczycie w innych przebitkach. Chłodzenie cieczą, osłonięta jest tutaj z przodu chłodnica, tak jak widzę, dosyć pokaźna. Fajnie ten silnik się prezentuje, że to nie jest takie maleństwo. Tutaj te wystające elementy, jak powiedziałem, nie przeszkadza mi to, że muszę się trochę rozkraczyć, ale przeszkadza mi to, że wieje mi dość konkretnie, dlatego podwójne gacie, podwójna para majtasów. <laughs> Lepiej założyć coś, żebyśmy po prostu tak jak jadę, te 180 km wczoraj jechałem, dzisiaj te 160-170 będę jechał z powrotem po odbiór Jake'u. Nie, no nie przewiało nas totalnie, bo potem się będziemy źle czuli i po co? I będzie się przeziębimy jeszcze. <clears throat> Bardzo ładnie, fajnie, że to nie jest plastik, to jest metalowe, także super. Licznik, nie każdy jest fanem tego licznika, wiem to z internetu, bo akurat sobie parę tam materiałów zobaczyłem nagranych. Mi się podoba, matowy ekran, zawsze chwalę w samochodach i w motocyklach, że to nie połyskuje. Całkowity przebieg, tu mamy te przyciski funkcyjne, zaraz wam pokażę, to jest 230, odkąd odebrałem motocykl, tankowałem go na krytycznej rezerwie, tak jak mówię, pod korek po tych 49 km. Zalałem mu tam ponad, z tego co kojarzę, 10 litrów czy coś. No i niby była ta krytyczna rezerwa, ale okazuje się, że przy 13,5 litrach Na pewno 11 nie wlałem, no chyba że coś ale nie, wydaje mi się, że to było 10,5 maksymalnie, więc znowu ta sama bolączka, co w większości jednośladów, że krzyczy na nas często ta migająca ostatnia podziałka, tu w tym przypadku mamy chyba 6 kreseczek, ta ostatnia jest tą czerwoną migającą, że mamy jeszcze spokojnie 100 km zasięgu, no i czy nawet więcej i już na nas krzyczy, nie fajne to jest, no powinno być to troszeczkę inaczej w proporcjach rozłożone. Ale świetny sprzęt, świetna maszyna do cruisingu, do jeżdżenia spokojnego, bez emocji. Mam nadzieję, że zobaczycie te przebitki. Jeszcze mi moja operatorka zrobi, jak na tym wyglądam przy moich gabarytach. Nie czułem się na tym motocyklu, jak na niego wsiadłem, jakby był to jak na psie, jak to niektórzy mi tam czasami piszą na niektórych motocyklach. Jest to jednoślad, który sprawia wrażenie motocykla większej pojemności, brzmi jak motocykl większej pojemności, nie brzmi jak 150, brzmi, powiedziałbym, jak 300, 350. Dzięki tej V-eczce. No świetna sprawa, 15 990 jego cena, czyli to około 16 tysięcy. Uważam, że nie jest wcale wygórowana, biorąc pod uwagę, że mamy tu te dwa garnki. No właśnie, i teraz przejdźmy do mocy i momentu obrotowego. 10,2 Nm to jest maksymalny moment obrotowy, jaki osiąga ten motocykl w układzie V2 i 13,8 konia mechanicznego. Przynajmniej tyle wiem z danych technicznych. Mogę w to uwierzyć, dlatego że maksymalna prędkość, jaką jestem w stanie jechać do rev limitera, do odciny, to jest 113 licznikowe. Sprawdziłem z radarami, z planszami pokazującymi prędkość. Przekłamanie przy prędkości 66 na godzinę wynosi dokładnie 6 km na godzinę, więc jak to mówiłem nieraz, to nie jest tak, że jeżeli przy 66 jest 6, to przy 120 będzie 12. Nie, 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 nie. To jest tak, że to się zwiększa, to się może zwiększyć o kilometr, półtora. Jeśli mówimy o tych prędkościach 115, 120 względem 60, to nie jest dwukrotność, nigdy. Nie spotkałem jeszcze się z takim jednośladem. Więc zakładam, że przy tych 112, 113 prędkościomierza mamy 105, 105, 106. Powiedzmy te 105, 106 to będzie taka optymalna wartość GPS-owe. I jest koniec, koniec zabawy, game over. Nie można winić tej maszyny, że ma zablokowany obrotomierz, prędkościomierz już się zamyka na tym, dlatego że na obrotomierzu mamy już w zasadzie koniec obrotów. Tam jest 11 tysięcy, z tego co pamiętam, no bardzo, bardzo niewiele zostaje już, no jesteśmy na tym czerwonym pasku, więc no żeby to wszystko się nie rozleciało, jeżeli tak długo katujemy, to jest 112, 113, no to dobrze, że jest ten kaganiec, bo może gdybyśmy w tym V-Twinie wlecieli tak jak w wielu 125 na 123, 10 km wyżej licznikowe, no to lifespan tej jednostki byłby dużo gorszy. Ale troszeczkę brakuje tej prędkości, szczególnie, że newtonometry, mimo tego, że nie imponują im moc, to on dzięki temu dwucylindrowemu układowi bardzo fajnie, dynamicznie zbiera się, jak na masę wynoszącą dobrze ponad 150, zdaje się tam 160 parę kilogramów waży Nie wiem, czy z płynami, czy to jest waga podawana na sucho, czy na mokro, czy z pełnym zbiornikiem 13,5 litrów. No ale nawet nieważne, nawet załóżmy, że to jest 165-170 kg, no słuszna masa jak na 125, to nie odczuwam absolutnie braku tego momentu, tej elastyczności. Biegi, tylko 5 biegów, warto jeszcze zaznaczyć, że tu mamy 5 biegów. Błędnie niektórzy podają 6 biegów z recenzentów, bo spotkałem się też z takim brytyjskim, angielskim filmikiem, że tam facet właśnie mówił, że tutaj nie, tutaj jest 6 biegów, a nie 5, jak w wielu 125. No właśnie jest dokładnie odwrotnie. Jest 5 biegów, a nie jak w wielu 125 o tych mocach 14-15 koni 6. Zwykle tam jest 6 biegów, tu ma 5, ale to jest dobre, bo na piątce jesteśmy w stanie od 40 na godzinę do 113 licznikowych sobie śmigać. Nie trzeba tak ciągle machać nogą, a mamy wyciągnięte nogi, jest taka relaksująca pozycja. No bardzo fajnie, mówię wam, bardzo fajnie mi się tym motocyklem jechało. Brakuje troszeczkę tych, no te 5-10 na godzinę licznikowe więcej by się przydało na obwodnicy czy na krajówce, no ale utrzymywanie na krajowej 108-110 licznikowych nie jest jakimś wielkim problemem. Najlepiej ten motocykl radzi sobie z prędkościami, znaczy my się czujemy w przedziale obrotowym 9000, 9,5, to będzie 95 licznikowe, czyli 89, 88, 89, czyli taka prędkość ciężarówki na kagańcu, prawie, prawie że no te 90 kagańcowe można powiedzieć, że to jest taka najfajniejsza prędkość przelotowa dla tego choppera i wtedy najmniejsze wibracje, najmniejsze problemy akustyczne wynikające z katowania tej jednostki na długie przeloty, te właśnie 95-96 na godzinę licznikowe, tak można spokojnie jechać. I jest to no, kilkanaście kilometrów przed tym kagańcem rewlimiterowym. Pewnie będziecie ciekawi, jakie są minusy, wady tego motocykla. W zasadzie ich on nie ma. Jedyną wadą, taką naprawdę odczuwalną, jest jego promień skrętu. No kurczę, zakręca się nim jak lotniskowcem. Nie spotkałem się jeszcze z tak słabo zawracającym, zobaczycie to w tych przebitkach, gdzie tam z moją córką jechałem na baku. No nie byłem w stanie, absolutnie nie byłem w stanie się złamać i brakowało mi dobrze metra, półtora metra, żeby wykonać ten manewr. Był oczywiście też skuter Yamaha X-Max, gdzie też miałem z tym problemy, ale chyba mi się w końcu udawało, zawijając o moją bramę. Tutaj zawijając o bramę absolutnie brakowało metra do półtora, żeby ten manewr zawrotki nad szerokości drogi ponad 5 metrów, no to sporo, no mówię, no mastodontowy promień skrętu, to jest chyba jego największa wada. No i to, że skromny licznik bez średniej prędkości, bez średniego spalania, bez chwilowego spalania, ale to już jest bolączka wielu chińskich produktów, tworów, że tam jest tylko licznik dzienny i całkowity, prędkościomierz, obrotomierz i stan paliwa w kreseczkach. No i podstawowe kontrolki, także no lagi fajne, wszystko fajne, promień skrętu do bani, <laughs> jeżeli ktoś przesiada się ze zwrotnego skutera czy motocykla, to będzie zawiedziony.
Kanapa też szczytem wygody, komfortu nie jest. Myślę, że można by sobie pomyśleć o jakimś jej, no nie wiem, wytapicerowaniu, wypiankowaniu, nie wiem, zrobieniu jakiejś nakładki na dłuższe trasy. Te 180 km czułem tutaj. Czułem, jechałem z plecakiem nie za ciężkim, no ważącym co najmniej te 2-3 kilo. Potem na końcu ważył już przynajmniej 6 kilo po zakupach. No ale no kilka kilogramów na plecach, kurtka, kaski, no i czujemy na zadzie, że kanapa super komfortowa nie jest. Natomiast sam motocykl bardzo, bardzo fajny, jak powiedziałem, no dzięki tym dwóm cylindrom, jeżeli ktoś lubi to brzmienie, no inne oblicze jednośladu, to będzie zachwycony. Myślę, że będzie zachwycony. Kolejną rzeczą, która wyróżnia ten motocykl na tle innych tworów, których pełno na naszym rynku, to pas napędowy. Pewnie wiecie, że jeżeli mamy łańcuch, to trzeba smarować go co kilkaset kilometrów, dbać o jego czystość i tak dalej. No mając pas, odpada całe bebranie się, całe serwisowe badziewie, które towarzyszyć nam będzie z łańcuchem i możemy się cieszyć z jazdy przez grube, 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 grube tysiące kilometrów, kompletnie nie przejmując. Nie trzeba serwisować, nic nie trzeba z tym robić, także super opcja. Moi drodzy, no to chyba by było wszystko. Jakiś może jeszcze moment wrażeń z jazdy, chociaż nie mamy tu owiewki, więc będzie łomotało strasznie, ale coś tam dla Was postaram się nagrać teraz, jadąc na Warszawę w kierunku Wawy. I tyle. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Do następnego. Bardzo fajny chopper, bardzo fajny lowrider. Jest trochę wietrznie, postaram się Wam nagrać wrażenia z jazdy. Nie będę osiągał wysokich prędkości, bo nic nie usłyszycie, tu nie ma żadnej owiewki. Zaraz Wam to coś postaram się Wam nagrać. Ok, moi mili, to teraz odpalamy maszynę. Resetowanie do 199 km na godzinę. I to jest właśnie V-Twin V2. Mam nadzieję, że coś ta kamerka nagra z brzmienia. Daleko wysunięta dźwignia zmiany biegów, wygodnie. Zaraz odjedziemy, tylko muszę to jakoś logistycznie opanować, nie mając stelaża, statywu, <laughs> chwytu na GoPro z telefonem. Czekaj ta, coś wymyślę. Nie wiem, czy cokolwiek usłyszycie, ale chciałem wam pokazać tę niesamowitą elastyczność. Jedziemy 27, 28 licznikowe. Nie ma czkawki. Nie ma czkawki.
Zauważcie, że w mało której 125, a trochę ich miałem w motocyklach, jadąc 25 na godzinę, możemy być na ostatnim biegu. Zwykle mamy 6 biegów, no ale mimo wszystko. Nawet na tym piątym. To znaczy, nawet jeżeli możemy być w sześciobiegowej skrzyni na piątym biegu i on jakoś jest w stanie nam nie szarpać, to absolutnie nie ma dawał takiej płynności jak tutaj, gdy delikatnie operujemy gazem. No i tak właśnie kończy się jazda bez sprzęgła i możliwości zmiany biegów. Poświęcenie dla nagrania. Ale świetna, świetna maszyna do cruisingu. Postanowiłem jednak zatankować, zobaczcie. Przy 220 w drodze powrotnej pojawiła mi się druga kreseczka z tych sześciu, więc no jeszcze mam ponad stówę do mety, do przesiadki w Jayku, no i kurde, nie chcę mi się ryzykować. Może te dwa cylindry palą 3, 3, 3,5 na stówę, więc no, po co ryzykować? Jeszcze jedna ciekawostka, dwie kreseczki termostatu, najprawdopodobniej na 6 podobnie, bo to w 1 do 1 ze wskaźnikiem paliwa i nie przypominam sobie, żebym miał tutaj 3, czyli środek skali. Tak jakby cały czas silnik był niedogrzany. Dziwne. No nic, wlejemy ze 3 litry, żeby się nie denerwować. Także może bym mi dojechał na krytycznej rezerwie migającej, ale no nie będę ryzykował.